Jakoś ciasno się to zrobiło. Um, nadal jest ciasno. Chyba teraz też jest ciasno. No dobra, dostałem przesyłkę, która wygląda tak. Oto ona. Jest dość spora, jak widać. Rzeczywiście pani na poczcie zakleiła dodatkowy rysunek. I tak to wygląda. Gdzie ja mam nożyczki? Tutaj gdzieś. I otwieramy. Tego nie mogę odkleić, ale mogę zrobić z tym coś takiego. Żeby sobie go zatrzymać ewentualnie. Dobrze jest. Wow, co my tu mamy? Fajne dokumenty. Jest tego dość bardzo dużo. Będzie co przyglądać. A, tak. Siostry z Azuri. Tak, to są oryginalne kasety z odcinkami. To może je wyłożymy na górę. A płyty schowamy. Wow.
Dobra. Już wracamy na swoje miejsce. I tak, mamy tutaj Pokemon Gotta Make 'Em All Project Studio Red Version. Jest to taka gra, w której tworzyliśmy kartki, różnego rodzaju gadżety, pocztówki, naklejki i wiele innych. Pokemon Wideo. Odkryj cudowny świat Pokemonów. To jest pierwsza kaseta. Właśnie Koch Poland wydawał takie kasety. W środku reklama właśnie ścieżki dźwiękowej polskiej, złapie wszystkie, angielskiej i muzyki z filmu oraz kolejnych odcinków. A tutaj jest właśnie ta kaseta. <clears throat> Numer pierwszy. Chronologicznie idąc. Numer drugi. Tajemnica Księżyc, Księżycowej Góry. Trójka. Siostry z Azurii. Czwórka. Pokemony Przyjaciele. Tutaj jest niby bez hologramu, ale, ale nie wydaje się na podróbkę. Może to po prostu zostało odklejone. A dalej, co tam jest nam potrzebne? Numer pięć. Tak, Geronimo. Numer pięć. Uderzenie pioruna. Numer sześć. Wybrzeże Pokemonów. <clears throat> O, i tu już jest zmieniona okładka. Na złapie wszystkie. Kolejne kasety zostały zapowiedziane w tym. siedem. Niebezpieczne medium. Mhm. Tutaj powtarza się nam dwójka. Tajemnica Księżycowej Góry. Mhm.
O, oraz film Mewtwo powraca na V H S. Prawdopodobnie na tym znajduje się o, polskie, ups, polskie logo. Mewtwo powraca, ale ładnie to wygląda. <clears throat> Bardzo fajnie. Rozwikłaj tajemnicę. Jak mamy rozwikłać tajemnicę, skoro tu mamy w języku Unknownów napisany tekst po niemiecku? N coś tam das. E, dobra, nieważne. Pokemon Schnaps die ale. Dystrybutorem gier Nintendo na terenie Polski był Lucas Toys. Tu mamy trochę pęknięte pudełeczko, ale to nic nie szkodzi, ważne, że jest oryginalne. Mhm. Nic nie szkodzi, naprawdę. I jeszcze co ja tu widzę, jestem zaskoczony. Corocoro magazyn. Ja. Informacje o... W ogóle tu jest wszystko. Wow. Lucario. Co tutaj było? Tu były jakieś dodatki do tego. O, widzę, że twórcy kieszonkowych stworków coś tutaj zapowiadają. <clears throat> Co to jest? Tutaj coś trzeba rozciąć? Bo tam w środku też coś jest na temat Pokemon Ranger. Nie wiem. Mm. Wow. Duel Masters. I cała masa ło różności. Wow, wielkie dzięki w ogóle za przesyłkę. Zrobiłaś mi wielką niespodziankę. O, tutaj Duel Masters. Będę miał co przeglądać. Hi, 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 hi. Jej. Tutaj te magazyny to bedameny tam były. W nich jest wszystko.
Dobra, już koniec przeglądania. Kończymy filmik. <clears throat> Wielkie dzięki Zukori za przesyłkę. Wyślę do Ciebie paczkę jutro, także możesz spodziewać się przesyłki w tym tygodniu. Um, kolekcja kaset właśnie na V H S została uzupełniona o kolejne um, kasety. Czyli tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem. Jak ktoś ma pozostałe, to chętnie się zamienię. Mam dwójkę na wymianę. Film pierwszy ewentualnie. I, i masę innych gadżetów. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. Kliknijcie w subskrybuj. Zapraszam Was na mój profil facebook kropka com kośnik Hikomikos i na moją stronę internetową hikomikos kropka p l. No to tyle. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.